Można byłoby w sumie pojechać na ten, na zlot. Tam w ogóle ktoś walnął setem swoim gruzem w drzewo. <laughs> Co jest? Dobra, nie powinienem się z tego śmiać. O, wyjechał. E, dobra, wiem, gdzie pojedziemy sobie najpierw. Pojedziemy sobie najpierw do tartaku się trochę tam zabawić.
Turn right.
Szybciej z tą lodziarnią.
In four hundred meters, turn sharp left.
Eee! No, no, to jest żart jakiś.
Turn sharp left.
Nie no, w końcu muszę się nauczyć tutaj driftować.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
Chłopie, skąd cię tu wziąłeś? Eee.
In four hundred meters, turn right.
Teraz na autostradus. Tylko ja się pytam, kto w ogóle w Australii robi skrzyżowanie na autostradzie?
Turn right.
Nie wiem, może to jest po prostu obwodnica? Trochę taka przydługa. Nie no, autostrada. Mam chyba najpotężniejsze auto z całej mojej grupy.
In four hundred meters, turn left.
Mam nadzieję, że to nie będzie polna droga. Dlatego to jest takie niebezpieczne robić skrzyżowanie na autostradzie. Bo się rozpędzisz do trzystu na godzinę, na przykład takim gruzem, po tuningu. To jest niemożliwe. A to jest na przykładzie. No, że się tak rozpędzicie, a potem tak to się potem kończy.
O, tu mamy kolejny złom. O, P T Bombay. Jezu, ile gruzów tu jedzie. Ja sobie wziąłem taką starą E trzy sześć. Tamten Ron, ten Ronin to są wziął to ten sam samochód co ja, tylko ten do Douglas S to wziął sobie E trzydzieści. Wiedziałem, że polną drogą to nie będzie najlepszy pomysł jechać, szczególnie jak ma się takie zawieszenie, które nie jest przystosowane pod, pod takie drogi. Trzy minuty nagrania, pięknie. Może uda nam się jeszcze zrobić dzisiaj Q and A, bo wczoraj mieliśmy ten robić, ale mi ten telefon się rozładował.
Bucket list challenge to complete nearby.
Won.
Would you like me to set a route there for you?
Takie polskie gangusy po prostu jadą, mam wrażenie. Kurde, wypadłem. A walić to.
four hundred meters. Turn left.
Szybciej tymi gruzami.
Turn left.
No, jedź tym gratem! I tak jest niewygodnie trzymać ten, ten telefon.
Turn right.
Bo już nogi bolą. Tak, ja to nogami trzymam.
Turn right.
Dobra, jesteśmy już w tartaku. Trochę nam się wozy pobrudzą. Przyspieszę sobie trochę tempo. Jest to fajne to Forza Horizon trzy. Panowie, gdzie wy do diabła jedziecie?
Dobra, ja pojadę za tym fioleto. Won mi z tym. A, bo źle, żebym zaznaczył drogę. Jesteśmy. Wracając do tego, co chciałem. Czy oni serio chcą wjechać do ty, na tą rampę?
You have arrived at your destination.
Ja tu się bardziej tym zabawię trochę. Kocie. Rozumiem, że ci gorąco, ale no bez przesady. Dobra, chyba już wiem, gdzie dalej sobie pojedziemy. Finałowo na zlot w końcu zajedziemy. Zajedziemy. Mhm. Tu. Panowie, zmieniamy lokalizację. Już coś jest zdemolowane.
In one hundred meters.
Tylko proszę bar- tym razem bardziej uważajcie na mojego gruza trzy sześć.
In one hundred meters, turn sharp left.
I'm just idiot. Ty, jak oni się tu teleportowali? Kurde, nitro chciałem odpalić, ale nie mam. Jadą, jadą.
In four hundred meters, turn right.
Jezu. Well. Chłopie, żyjesz? Ja przeżyłem, bo w drzewo przynajmniej nie trafiłem. A ty... Gdzie oni pojechali? Czekajcie, mam pomysł. Git. A walić to.
Jezu, jak tu czarno! E, idź panie. Tu jest tak czarno. Jest tak czarno w tym lesie. Ten jest, ten las jest czarny jak murzyn. No co, nie no, porównajcie to sobie. No, co to jest? Dlaczego tak czarno? W sensie, ja nic do diabła nie widzę. Czemu tu w ogóle jeszcze świateł nie ma? A, no tak, jesteśmy w lesie. Oh God, jeez, oh. Jak ja to uratowałem. Kurde, świetny drift. Co z tego, że zdobyłem kolejny poziom? Dobra, weź to jedziemy. Tam w ogóle jeden gość se pojechał. Hmm. Chciałbym wam w ogóle podziękować za sto sześćdziesiąt subskrypcji. Jak będziemy tak dalej rosnąć, bo ponieważ w tym, ponieważ po tym dobiciu zbieramy teraz dwieście subskrypcji. Wiem, trochę długa droga, ale jakoś dobijemy. Dlaczego mówię długa? Ponieważ subskrypcje prawie, prawie w ogóle nie wpadają, więc muszę shortsy nagrywać. Moich filmów prawie nikt nie ogląda w sumie. Znaczy, YouTube Studio mówi co innego, ale mam wrażenie, że on nie okłamuje. O, miasto widać już. I tam przynajmniej będzie cokolwiek widać, bo się tutaj te światła będą tam odbijać. A nie tak, a nie, że będzie to wyglądać jak w Car Simulator dwa, że jest ciemno, światła świecą, ale nic nie dają. Tu przynajmniej już jest jasno i cokolwiek widać.
In one hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Oni chyba tego skrótu nie znają. Nieważne, teleportowali się.
In two hundred meters, turn left.
Zamknij się.
two hundred meters, left.
No jakie szczęście to to ja miałem.
Turn sharp left.
Tylko trochę mi auto skasowali, nie powiem, że nie. No patrzcie, jak jeździcie! Może tak nie będę krzyczał. Bo on mi z tym Audi.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
Szlak, to żeśmy źle pojechali. Tylko kiedy mam skręcić tu niby? Od razu to skręcę o tu.
In two hundred meters,
Nie no, nie wierzę, że tu lamp też nie ma. To jeszcze fajnie twórcy zrobili tą mapę. Czemu tam dron ciągle lata, to nie wiem. Łoho! Gdzie, panie, tak szybko?
four hundred meters, turn left. Turn left.
Jesteśmy na miejscu.
You have arrived at your
Tak, to coś jest, to, to jest parking. Nie rozumiem tylko, dlaczego te słupy są drewniane. Dlaczego, i dlaczego te boty tu wjeżdżają w ten w ścianę, chociaż nie wiem, czy to są boty, czy to jacyś gracze. Teraz finałowo sobie pojedziemy na zlot. Tylko gdzie do diabła jest stąd teraz wyjazd? Chyba ktoś już go znalazł.
Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn left.
A, puszkę wywróciłem. Dobra.
Turn left.
Ui! Skasowałem znaki.
Turn left.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Mam nadzieję, że policja do mnie nie przyjdzie po takiej akcji. O Jezu. To fotoradar to... Jupi!
At the roundabout.
Oh god. To ładnie, żem to, to wyhaczył, nie? Zwolnię, bo, bo dwieście na godzinę przez miasto jadę. To nie jest legalne. Chociaż driftowanie po mieście nie jest legalne. No i to jeszcze nocą. I teraz możemy sobie przyspieszyć na autobanie. Kolejne gruzy. Okej, mam pomysł. Można, można sobie tutaj agresywnie zadriftować. O, aha. Nie, dobra, to już na pewno nie było legalne driftowanie na autostradzie. Kurde, za, za dużo mocy sobie dałem. Za dużo kucyków się załączyło. trzysta trzydzieści na godzinę starym gruzem. Zamknąłem licznik, jak to się mówi. Kupiłem cały licznik, będę korzystał z całego licznika. O, fajnie. trzysta pięćdziesiąt już, już jest. Ja, czy to jest maksymalna prędkość tego auta? Jak na gruzę to trochę dużo.
Bear left.
O, zjazd.
Left. four hundred meters.
Stój, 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 stój. Albo nieważne. Co? <laughs> Jaką akrobację w ogóle zrobiłem i to idealnie na koła. Oni jeszcze tam najpierw wjadą. I no.
You have arrived at your destination.
Dobra, ja sobie tam wjeżdżam i tyle. Oni chyba nie chcą być w stracie, mam wrażenie. Jesteśmy na miejscu. Co tu mamy? Mamy M pięć starą. O! Znowu trzydzieści sześć? Kolejną piątkę. O, P T Bombay. Lotos? Vauxhall? I to jest ten, to jest ten sam, co mnie, co... O! On ma ch-, chyba oryginalny. Czekajcie. Forza Edition, no kurde. Czyli zdecydowali się jednak wjechać. Co? Ty, to jest ten sam, co jechali z... Jezu, kolejny. Sprawdźmy tego, może tam będzie mieć inny silnik. Ty, to jest to B M W z mojego shortsa. Co jest? A sprawdźmy mojego. Wybierz samochód. Cóż, widzę, także to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie sobie lajka. Ja was żegnam, pa pa.